Szczęść Boże! Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o sklepach herbacianych. I moi drodzy, dlaczego taki temat? Dlatego, że chciałbym się z Wami dzielić swoją wiedzą na tego typu kwestie, a przede wszystkim też, moi drodzy, również i zależy mi na promowaniu dobrej herbaty, na promowaniu fajnych herbat, które będą Wam oczywiście smakować, a także promowaniu bardzo ciekawej ceramiki różnych naszych, przede wszystkim polskich ceramików. Zatem zaczynamy odcinek. Zacznę odcinek od sklepu Herbaty Czas na ulicy Ludnej 3A na Powiślu w Warszawie. Jest to sklep niewielki, przytulny. Tam można sobie usiąść na przykład na fotelu i tam można sobie też wypić dobrą herbatę oczywiście, prawda, jeśli o to chodzi. Bardzo miłe panie też tam pracują. Gosia między innymi, Patrycja Karolak, prawda, i jeszcze tam kilka innych kobiet pracuje w tym sklepie. Widać, że tam jest, powiem tak szczerze, kobieca ręka w tym. To znaczy w sensie bardzo takim pozytywnym, czyli tam jest po prostu, odczuwa się ciepło. Nie wiem, jakby to wam powiedzieć, tak? Ale takie, że się wchodzi jak do domu, o tak bym powiedział w ten sposób, nie? Troszkę. To nie jest sklep typu wielki sklep, jak na przykład, dajmy na to Five O'Clock, prawda, czy jakiś inny, że już od razu lecisz do klienta, prawda, nie wiem, jakby wam to określić, tak? Nie ma takiego czegoś, że tam jest taki handele, że tak powiem, tak? Czyli takie coś, co bym określił nieładnie, prawda, że takie nie ma takiego parcia na klienta, tak, że tu już musisz kupić, tak, nie, jest właśnie taki bardzo dobre podejście do klienta, jeśli chodzi tu o kwestię właśnie wyboru, tak, o kwestię powiedzmy takiego spokoju jakby, nie wiem jakby to określić, tak, ale to widać, to po prostu widać, że to jest dobre, fajne podejście do klienta. Następna sprawa to sprawa oczywiście herbat. Mamy tam mnóstwo różnych herbat, moi drodzy. Od, prawda, herbat Hongcha, czyli czerwonych, po naszemu czarnych, po herbaty typu Pu'er Sheng i herbaty Oolong. Ja mogę Wam na przykład, nie wiem, polecić chociażby herbaty irańskie, moi drodzy, które dostaniecie tam. Właściwie to jest jedyny sklep, gdzie można kupić dobre herbaty irańskie. Prawda, mówię dobre herbaty irańskie.
które opisywałem u siebie na kanale. Także to możecie tam kupić też yerba mate, możecie tam kupić, zresztą całkiem ładny susz, ładnie wygląda, rooibosa zielonego również, różne herbaty smakowe o różnych ciekawych nazwach, także tego typu rzeczy. I też, moi drodzy, tam jest bardzo dużo ceramiki. Tam możecie kupić na przykład czajniczki robione przez pana, który, że tak powiem, jest już w starszym wieku. Na przykład on o każdy taki czajniczek dba. Możecie kupić tam kubki różnego rodzaju, zaparzacze, gajwany, shiboridashi. Co tam jeszcze, moi drodzy? Czarki też możecie kupić do herbaty. Prawda? Mnóstwo różnych rzeczy, ale to są rzeczy robione przez, bym powiedział, że znanych polskich ceramików, takich jak na przykład Andrzej Bero. On sobie tutaj śpiewa dosyć duże ceny za to, ale jest to ceramik jeden z najbardziej znanych w Polsce. Tutaj na naszym terenie, prawda? Możecie kupić też ceramiki od Patrycji Karolak. Ona też jest bardzo znana, miała swój film na VOD jakiś czas temu o polskich artystach. To właśnie też o czym świadczy, że jest to osoba, no, która ma już swoją pewną renomę. Prowadzi zresztą swój, moi drodzy, sklep ceramiczny. Tak wygląda jej czarka, jedna z czarek. Taka na przykład, moi drodzy, każda z nich jest toczona na kole, prawda, garncarskim. I tutaj jest to wszystko robione w sposób bardzo taki profesjonalny i jest to ręczna robota. Glina też w ogóle, to jest ważne. O, to jest na przykład następna jej czareczka. Taka, w ten sposób wygląda. O. Że glina chłonie, tak jak w ogóle materiały tego typu, chłonie ludzkie emocje. To zresztą jest wyczuwalne dość mocno, prawda, że dana czarka jest pod daną osobę, można powiedzieć, prawda? To nie ma w tym żadnej magii, żadnych takich rzeczy, po prostu tak jest, jest to fizycznie jakby, może nie udowodnione, ale jest to po prostu, to po prostu się czuje, tak, że dana czarka jest pod daną osobę, tak, że po prostu tą czarkę się kupi, prawda, że kurde, to mi się po prostu podoba, coś mi weszło w oko, jakby o coś takiego, tak? Dobra, następna sprawa, moi drodzy, to tutaj co jeszcze mogę powiedzieć o tym sklepie, to także to, że są to Te naczynia, prawda, i tak dalej, one są naprawdę od znanych polskich artystów, też od moi drodzy, na przykład mamy też tam Sebastiana, czyli Harry Potter. Tutaj on robi na przykład z kolei takie czarne czareczki. To sobie czareczka chińska, bym powiedział. Bardziej taki na styl chiński. Dobry do puerów, bardzo ładnie wygląda, prawda? O, w ten sposób taka czareczka z kolei też jego. Także tutaj warto o tym sobie wszystko pamiętać, tak? Dobrze, przechodzimy do następnego sklepu. Ten odcinek będzie oczywiście troszkę dłuższy, pewnie niż 10 minut, tak mi się wydaje, ponieważ ja tutaj chciałbym się naprawdę mocno skupić na właśnie tym, żeby Wam w miarę dobrze powiedzieć o różnych sklepach herbacianych. Drugi sklep to jest sklep eherbata. Moi drodzy, eherbata znajduje się w Krakowie. Mają swój kanał na YouTube, jest to już z tego co wiem duży sklep. Prowadzi go Konrad Pociask i Mariusz Zygmunt. I tam oczywiście też inne osoby mają też swoją herbaciarnię Czarka. Też, moi drodzy. Co jeszcze mogę powiedzieć dalej, to także to, że oni również mają bardzo dobre herbaty. Ostatnio najnowsze herbaty były oceniane, słuchajcie, w sklepie, znaczy nie w sklepie, tylko na stronie internetowej i na YouTubie z 2024 roku, między innymi gruzińska herbata typu ulungowatego, bym powiedział, taka między czarną herbatą a ulungiem. Ja na przykład piłem teraz z 2024 roku Nepal Kuwapi Ulung, bardzo dobra herbata, mojemu tacie też smakuje, a tata mój jest dosyć wybredny, jeśli chodzi o herbatę, to mu daje do spróbowania. Także o czymś to też świadczy, prawda? Możecie tam kupić różne herbaty, również i z tego co wiem, to yerba mate też można tam kupić, różne zioła, prawda, mnóstwo różnych, różnych rzeczy. Też mają swoje czarki, między innymi Andrzeja Mędrka. Tak wygląda ta czareczka od Andrzeja Mędrka. Prawda, jest też taka ładna czarka metaliczna, niestety ją straciłem, nie mam jej, moi drodzy. Ale ta właśnie przypomina też herbatę. Tutaj w wierzchu taki tea dust, tak bym to powiedział. Prawda, czyli pył herbaciany.
Także to kolejny sklep herbaciany. Następny, no to na przykład możecie sobie korzystać też z herbaciarni Laja w Cieszynie. Herbaciarnia Laja z kolei tutaj oni prowadzą różnego rodzaju, moi drodzy, herbaty gruzińskie na przykład bardzo dobre są od nich, z tego co wiem, z tego co kojarzę. Także też możecie sobie korzystać. Jeśli chodzi o herbaty gruzińskie, to też jest ich sporo w tej herbaciarni. Moi drodzy, co jeszcze mogę powiedzieć, to też idąc dalej mamy One Cup of Tea, to są herbaty z kolei nepalskie, tam też możecie kupić różnego rodzaju czarki do herbat, różnego rodzaju dobre herbaty nepalskie, one są drogie, ale to są herbaty szczególnie z jednego ogrodu prowadzonego tutaj przez Nepalczyka, ogrodu, który jest bardzo, bym powiedział, taki no, ekologiczny, tam żyją różne zwierzęta, węże, prawda, jakieś tam jaszczurki inne i tak dalej, tak? Tego jest sporo tych zwierzątek różnych, prawda? Jeżeli o to chodzi. I to jest sklep naprawdę bardzo taki ekologiczny, bardzo fajny. Następny sklep, moi drodzy, to na przykład sklep Nagomi. Tutaj w Warszawie, w Ursusie, moi drodzy, sklep Nagomi to jest sklep japoński, gdzie możecie kupić japońską macie, prawda? Możecie kupić też japońskie herbaty, gyokuro, sencha, prawda? Wszystkie różne i tak dalej. Również i cała seria tych właśnie naczyń do herbaty, czareczek i tak dalej. Ja tu Wam pokażę jedną i Pukuan. Bardzo się podoba mojej córeczce ta właśnie czarka do, można powiedzieć, troszkę do herbaty typu macia. Właśnie bardzo ładnie zrobiona. Tutaj widać, że tak jakby lukier ściekał z tego. Także tak to wygląda, moi drodzy. <clears throat> Co jeszcze? Mamy herbaty The Tea również. Też bardzo dobre herbaty Puer, prawda? Bardzo dobre herbaty Ulung, herbaty czarne, różne. One są drogie, tak jak mówię, ale też warto tam kupować.
Mnóstwo jest tych sklepów różnych, prawda? Natomiast no niestety większość z nich znajduje się poza stolicą Polski, ale powiem Wam szczerze, że dla mnie osobiście taką perełką w Warszawie to jest właśnie sklep Herbaty Czas, gdzie też możecie na przykład kupić sobie macie od pana Seiko Kondo, moi drodzy, też bardzo dobra macia do picia. Także słuchajcie, to jest tyle, jeśli chodzi o sklep. Oczywiście tych sklepów jest mnóstwo w Polsce. Mógłbym Wam jeszcze o kilku opowiedzieć, o których też powiedzmy nazw ich zapomniałem. Natomiast powiem Wam tak szczerze, że czym się kierować, jeśli chodzi o kupowanie herbaty, to przede wszystkim, moi drodzy, uważam, że kierować się sercem, tak? Nie wiem, jak wam to określić, ale czy ta herbata Wam po prostu podpasuje, prawda? Spróbujcie tej herbaty, zapytajcie się, czy możecie próbkę, nie wiem, tego typu rzeczy, tak? Jeśli o to chodzi. <clears throat> I potem możecie kupić tą herbatę, tak? Dobra, także to tyle, jeśli chodzi o herbaciarnię. Słuchajcie, pamiętajcie, że warto pić dobrą herbatę, ponieważ herbata, dobra herbata, to jest samo zdrowie. A teraz piję właśnie herbatę dziką białą herbatę Bai Mutan ze sklepu właśnie Herbaty Czas. Bardzo dobra herbata. Szczęść Boże, trzymajcie się, wszystkiego dobrego.